To ja, Yumiko, i witam was w pierwszym odcinku pilotażowym.
W pierwszej części FNAFa.
Nie w pierwszej, no w pierwszej części, ale w odcinku pilotażowym z FNAFa. Więc co, zaczynamy.
Tak.
New game.
Yes, no. Yes.
Start new game, yes. Ogólnie ja znam fabułę.
Yeah. Chociaż strach przesyła.
Ogólnie szybciej grałam i sobie przeżyłam.
Sorry, że przytknąłem. To się wystraszyłem tam.
Sorry, auto forward. Nasza trójka.
Nie ma. Jak to zejdzie do zera, to wtedy się pojawi.
To wtedy mi się normalny Freddy pojawi.
Żeby przesyć to nie można. Skończyć baterii. Już rozumiem. Nie wolno skończyć baterii.
No wow.
Żeby przesyć.
Pamiętam, jak się Nexus był zesrany, jak w to grał. W ogóle pozdrawiam wszystkich widzów Nexa i Katona. I Kodeka. I Deadmatiego. I tyle w sumie mam do powiedzenia.
Czemu ty patrzysz dwie? Tylko?
Jeszcze nie doszło do zera. A jeśli ty chcesz, żeby Freddy się pokazał?
Nie, Freddy. Bonnie czy ewentualnie Chica.
Ta kartka? To tu?
Mhm.
Dobra.
Ten ptak.
To musi skończyć baterię.
Nie, nie muszę.
A co się stanie, jak to poleci aż do 100? To jest coś. Co nie?
A tu ty jesteś.
To nie będzie ten ptak.
No nie.
Tym nie ma.
Mówiłam, że Boniacz, ewentualnie Chica.
Japonia. Ciekawe, gdzie się ono pojawi.
Boniacz? Czy Chica?
Ta to zniknęła.
To jest on!
O?
Tak. Boni. Boniacz.
Ja pamiętam, jak on wyglądał.
O, cofnąłeś się. No subcio.
O, widać?
Gdzie jesteś? Znowu tu? Jakby to nie jest straszne, jestem odporny na te jumpscary.
Chodź. No serio, nie próbuj go szukać. Ja na serio mówię. Nie próbuj go szukać. Da.
Ej, ale my to przeżyjemy, czy nie?
Nie wiem. Okej. To, co się nie wiesz, co oznaczało?
Ale ty tu dzisiaj przyjdziesz? Już w nocy?
Nie. Ale on przyjdzie. Muszę wykończyć tę baterię.
Jak wykończę baterię, to Freddy normalny przyjdzie.
Jak tam było ciemno. Czemu?
A ty tu jesteś, dobra.
Nie.
To sobie odpalę światło.
Ja chcę tylko baterię.
Sorry, bo nie na ciebie dzisiaj. To
Poluję.
nie twoja dzisiaj zmiana.
Tego cika!
Ale jak mam być szczerza?
Ej, chwila.
Szczera, to się wzdrygnęłam jak
Ej, to co się pojawi, to ja się boję.
Ja się wzdrygnęłam, jak tutaj przyszedłeś.
Ej, wiesz co? Ja się nie wystraszyłem.
Ja przez chwilę myślałam, że mi się bateria skończyła. A po prostu się boniacz ruszył.
Ale nie. Ruszył do ciebie? Ej, co tam mryka? U ciebie? Ej, czymś w twarz mryka. A co to jest?
O hej, boniacz.
<laughs> Widzę twoje okulary. Chyba to przez okulary ruszą raz. Chyba przez kamerę.
Jest 21%. Ha. Szybsza byłam.
Wait, czy... Gdzie jesteś? Boniacz. Szósta. Już ja od razu mówię, że...
Ponieważ pojawił się?
Nie, nic nie zabiło.
Wygrałeś?
Tak, ale to zrobię w kolejnym odcinku.
Jak?
Od razu dam się zabić. I widzimy się w następnym odcinku, w drugim, bo jakby...
Ten, co się pojawi, to... Skąd to się nie ma z drugiego części? Okej, to jest to samo.
Nie no, zrobię najprostszy sposób, żeby się zabić.
A przez kamery się nie to...
Jakby...
Ej! Ty się szybko zabijesz. A ja sobie odpali światło i... Ej, czy tam był chicken?
Chica?
Nie.
Bonnie? O... Nie, tu był Bonnie, tu był Freddy.
Gdzie jest?
Boniacz zniknął.
Bo on chce ci zabić, bo cię nie zabił. Rozumiesz? Rozumiesz to?
Chica aktywność w zeszłej nocy 50%. Jak na standardach.
Oj, że gdzieś... Ej, a co się stanie, jak ktoś tutaj się ktoś poruszy?
A teraz tutaj... A teraz...
A co się stanie, jak zdejmie? To ciekawe, co on się pojawi, czy nie?
A tamtej nocy Boniacz aktywność 100%.
Wiesz, ci się normalnie... A wiesz, jak ja mówię na niego?
Jak
Ralphie Miś, bo on wygląda jak Ralphie Miś.
jakimś?
Ralphie Miś, on tak samo wyglądał.
Ralphie?
No.
To jest Freddy!
<laughs> Ale wygląda jak Ralphie Miś.
Ej, Boniacz.
Dobra, czyli wiem, gdzie jest boniacz. Boniacz jest tutaj.
I co, pokasał się? Nie.
Tak, pokazał się, ale ja chcę jak najszybciej.
Ale kto się pokasał?
No bo czekaj, dobra, zdechnę.
A ja nie miałem stracha, więc dlatego to odsułem. Zginąłeś? Nie. Czemu on tam ciągle siedzi? On tam na serio siedzi? Nie.
Wiedziałam, że to się stanie, ale i tak się wzdrygnęłam. Ogólnie ja chciałam, żeby mnie to zabiło, bo byłam ciekawa, jak długo ten tam będzie stać. Więc hajo i papa.